Telewizja Gawex to od zawsze programy wędkarskie. W związku z powyższym rozpoczynamy kolejną serię programów o tej wspaniałej pasji. Rozpoczynamy ją od właściwie najwyższych tonów, bo mamy u nas wybitnego wędkarza, Marcin Stańczyk, obecnie aktualny mistrz Polski, członek kadry narodowej, uczestnik wielu zawodów rangi najwyższej, mistrzostw Europy, mistrzostw świata. Witam Cię bardzo serdecznie w naszym mieście.
Witam, witam serdecznie.
Jesteś nad nową wodą, wodą, której nie znasz.
Mhm. No, klasyczne jezioro.
Powiedz mi, na co się zdecydujesz?
Myślę, że zdecyduję się na wędkowanie maczem, bo tutaj słyszałem, że jest dosyć głęboko. Także no, klasyczny przelotowy zestaw będę dzisiaj chciał stosować i zobaczymy, jak to na to zagra, ale myślę, że powinno być dobrze. No.
Metoda odległościowa, metoda angielska, specjalne wędziska, specjalne żyłki, specjalne spławiki.
Tak.
Właściwie niby wszyscy o niej wiedzą, ale nie każdy potrafi tak dobrze się tym sprzętem posługiwać.
No, tak jest. No, generalnie mówię, że diabeł tkwi w szczegółach. Będę chciał dzisiaj Wam pokazać kilka tutaj fajnych takich tematów, jak się zabieram do wędkowania na takiej wodzie, na spławiki przelotowe będę łowił, także pokażę Wam zestawy, haczyki, spławiki, nęcenie takie, jak to wszystko tam tutaj podejść do tematu.
Profesjonalne wędkarstwo spławikowe to jest ogrom sprzętu. Powiem szczerze, że jak zacząłeś się wypakowywać, no ja jestem w totalnym szoku, ale chyba na najwyższym poziomie no, nie da się żadnego z tych elementów już pominąć.
No tak, znaczy takie zwykłego wędkarza to jest stanowczo za dużo tego sprzętu, ale w zawodach wędkarskich się używa dużo różnych rzeczy, także to dla zwykłego wędkarza nie jest potrzebne, ale pokażę Wam podstawowe rzeczy, jak zrobić dobrze zestaw, jakich zestawów używam, jakie haczyki, jakie spławiki, tak myślę, że to wszystko da się z tego wszystkiego, jakby ktoś chciał sobie tam wyciągnąć jakieś wnioski, okroić tak, że dla zwykłego wędkarza będzie to jakaś tam nauka, żeby dobrze tam zabrać się do wędkowania.
Żeby osiągać takie wyniki, trzeba dużo trenować. Powiedz mi, jak często ty jesteś nad wodą, no bo jesteś wędkarzem topowym, więc skąd to się wzięło?
Czy łowię dużo ryby? Generalnie w mojej rodzinie nikt nie wędkował, wędkuję jako sam jedyny, ale chyba wędkuję za wszystkich, bo w sezonie to jestem tak około 3-4 razy do 5 nawet w tygodniu nad wodą, czyli wędkuję bardzo dużo. No, żeby mieć wyniki, to trzeba dużo łowić. Trzeba łowić różnymi metodami na różnych wodach. Mam też bardzo dobry klub wędkarski Boland, gdzie z dobrą ekipą wędkujemy, dobrych wędkarzy. Wtedy jest dużo łatwiej, bo samemu to brakłoby życia człowiekowi, żeby tam sprawdzić niektóre rzeczy, a czasami siadamy w 4-5 osób i dochodzimy do różnych wniosków. Jeden łowi tak, drugi inaczej, trzeci jeszcze inaczej i wtedy jest dużo łatwiej nam dopasować się do danej wody przed zawodami, jak trenujemy. Także w tym kierunku trzeba iść. No. Teraz jeszcze jest taka udogodnienie to, że jest internet, że jest prasa, media, można się dużo dowiedzieć z takich wiadomości, z takich medii. Ale Kiedyś tego nie było, a teraz jest dużo łatwiej, właśnie jest internet, YouTube, filmiki, także można naprawdę, jeżeli tylko się chce poszukać, to można naprawdę tam się podszkolić. Ale ja dzisiaj Wam tutaj staram się pokazać tak właśnie wszystkie takie te kruczki metody maczowej, przelotowej, także też będzie fajny materiał, myślę.
Pochodzisz z regionu, który z wędkarstwem zbyt mocno kojarzony nie jest. Oczywiście jest tam wielu wybitnych wędkarzy, wielu dobrych wędkarzy w różnych dyscyplinach, aczkolwiek do wody macie dość daleko.
No, mieszkam w Łodzi, także to jest jakby na pustyni. Do rzeki Wisły mam 100 km, do Warty 60, jakieś tam jeziorsko. Wszędzie gdzie jadę, to tam 100, 200, 300 km jeżdżę po całej Polsce, po różnych łowiskach, także no, w Łodzi nie ma gdzie wędkować za bardzo, ale jakoś sobie tam z tym daję radę.
Jak oceniasz potencjał Szczecinka właśnie w porównaniu chociażby do Łodzi?
Nie no, to jest niebo a ziemia, także tutaj jest przepięknie, no, jest dużo jezior, także no, jestem podekscytowany tutaj, bardzo mi się podoba, bardzo ładne tutaj okolice są, podobno rybne wody, do dzisiaj się przekonamy. No, generalnie też bardzo miło tutaj mnie ludzie przyjęli, także jestem zadowolony.
Przeprowadź się do Szczecinka, zobaczysz, <laughs> zobaczysz, poznasz nasze wody lepiej.
No, raczej będzie ciężko, ale zobaczymy.
Cóż, zabieramy się do szykowania sprzętu, nie będziemy zaraz wędkować.
Tak jest, tak jest.
Wędkarstwo spławikowe to przede wszystkim dobre rozpoznanie łowiska, a również jego głębokości. Ty zabierasz się do tego bolonką, która generalnie kojarzona jest z rzekami.
Tak,
Natomiast, tak jak mówiłeś, ona się dużo lepiej sprawdza przy gruntowaniu łowisk nawet z taką wodą.
tak jest. Długa wędka, ona ma, akurat ma 6 metrów, czasami używam 7-metrowej. Kilka rzutów i praktycznie mamy już ustalony grunt. Możemy rzucić sobie 5 metrów dalej, 5 metrów bliżej, zobaczyć, jak tam to dno nasze się kształtuje. Potem tą wędkę też używam jeszcze do nęcenia wstępnego. Zarzucam ją, ten ciężarek stabilnie nam leży na dnie, spławik stoi w łowisku i na ten spławik sobie staram się nęcić, także to też raz, że nią gruntuję, dwa, że wykorzystuję do wstępnego nęcenia.
Wielu wędkarzy nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważne jest dobre wygruntowanie łowiska, bo to jest jednak, to już nawet nie jest szczegół. Nie? No jeżeli ktoś tutaj popełni błąd, to może przekreślić jakiekolwiek szanse na odniesienie sukcesu.
No jest, no, tak jest. Może ma ryby w łowisku, a może na przykład mieć przynętę pół metra nad dnem albo metr nad dnem i wtedy nie będzie wędkował. Ma wszystko dobrze, a po prostu ma źle ustawiony grunt i jest po prostu skazany na nieszczęście. No, gruntowanie jest jedną z ważniejszych rzeczy w wędkarstwie spławikowym.
Czyli to jest element tego abecadła, którego pominąć nie możemy, nawet jeżeli łowimy rekreacyjnie.
Kluczowy. Tak jest, to jest bardzo ważna rzecz. Do gruntowania łowiska używam długiej wędki 6-metrowej, czasami 7. Jest tutaj dosyć duża głębokość, 4, 5, 6 metrów. Taką wędką w ciągu tam kilku rzutów jesteśmy w stanie wybadać sobie dno. Zaraz Wam to pokażę, jak ja to robię.
Rzucam łowisko. Mam tutaj dystans też 30 metrów i patrzę sobie. O, no jest troszeczkę za duży ten grunt, bo spławik jednak wystaje korpus. Zwijam, zmniejszam o spławik. Znowu zarzucam. Dojeżdżam sobie do mojego stoperka. 30 metrów. Praktycznie wystaje sama antena. No, mamy wstępnie wygruntowane, złapane dno. Jeszcze myślę, że minimalnie jest troszeczkę za duży grunt, bo jeszcze ten korpus się pokazuje. Ale znowu to zwijam. Znowu o spławik. Tym razem o pół spławika. Znowu rzucam w to swoje miejsce na mój dystans. Dojeżdżam do stoperka. O, i teraz praktycznie wystaje czubek anteny, czyli ten mój ciężarek dotyka dna. No i mamy ustawiony grunt. Kilka rzutów. Jest dosyć głęboko, bo tutaj będzie około 4 metrów. Klasyczny gruntomierz 25 gram. Zestaw taki do gruntowania. Przenoszę grunt na wędki maczowe. No i cała filozofia.
Bardzo ważnym elementem wędkarstwa spławikowego jest odpowiednie zanęcenie łowiska. Jak Ty się przygotowujesz do wędkowania na takiej wodzie jak jezioro Trzesiecko?
Dzisiaj zrobiłem tutaj paczkę zanęty leszczowej, czyli 2 litry gdzieś po namoczeniu. Do tego dodałem 3 paczki gliny. To będzie jakieś 6 litrów, w sumie mamy 8 litrów mieszanki. Zanęta była wstępnie domoczona, ale wypiła już, teraz będzie trzeba ją jeszcze domoczyć, jest połączona z gliną. Zaraz ją jeszcze domoczę, przetrę przez sito, bo to jest bardzo ważna rzecz. Wtedy zanęta jest równomiernie napowietrzona, wszystkie takie grudki wody nam się rozcierają na tym sicie i wtedy zanęta jest równomiernie napowietrzona, domoczona idealnie. To jest bardzo ważna rzecz, przetarcie zanęty przez sito.
Wielu wędkarzy pomija ten aspekt przecierania, z tego co tam zauważyłem, a to jest dosyć kluczowa rzecz, bo jeżeli tam nie mamy przetartej zanęty, ulepioną kulę, są struktury mokrzejsze, woda nam bardziej wchodzi w to i rozwala nam całą kulę zanętową, a to jest bardzo ważna rzecz. W ogóle ludzie tam nie małą wagę przywiązują do tego, a konsystencja zanęty, odpowiednia spoistość i kleistość to jest bardzo ważna rzecz. Podanie robaków w tym wszystkim i czasami są różne kleje, żeby dokleić zanętę spożywcze, takie mineralne do glin, ale właśnie to przecieranie i to namoczenie tej zanęty to jest bardzo ważna rzecz. Lepiej zanętę namoczyć sobie raz, 15 minut czekać, ona tam wypije, różne tam frakcje piją wody mniej, więcej. Później zobaczyć, czy ona tam wypiła, przetrzeć przez sito, zobaczyć, jak ona tam, jej spoistość jest. Czasami trzeba ją troszeczkę domoczyć. Rzadko kiedyś się zrobi tak, że nawet ja tak nie zdarza mi się, że za jednym razem od razu zanęta jest namoczona, za pierwszym razem ona jest gotowa do użycia. Nie, właśnie zanętę robię na 2-3 razy. Domaczam ją, dodaję glinę. Glina też wypija wodę z zanęty. Także to trzeba na 2-3 razy przetrzeć, domoczyć odpowiednio i wtedy jak jest dobra konsystencja, wtedy to.
Ale ty mówisz tutaj bardzo dużo o glinie. Powiem ci, to jest błąd oczywiście naszych wędkarzy. Nie zdają sobie sprawy z tego, z lokalnych wędkarzy, jak jest to istotny element zanęt, bo większość idzie do sklepu, kupuje kilogram zanęty, tą zanętę rozcieńcza z wodą, namacza i właściwie do tego ogranicza się ich zanęcanie. Jaka jest rola gliny w zanęcie?
No, glina jest, po pierwsze rozrzedza tą zanętę, nie karmimy tak ryb, jest nośnikiem robaków. Są zawody takie na przykład, że wędkujemy, nie wiem, mamy limit 20 litrów, używamy litr zanęty, 2 litry. Są takie łowiska i resztę limitu jest glina. Są też takie łowiska odwrotnie, że na przykład używamy 10 litrów zanęty spożywczej, czy tam 15 i 5 litrów gliny. To też jest tam uwarunkowane różnymi rzeczami. Ale no, glina to no, jest nośnikiem robaków i rozrzedza tą zanętę. I też odpowiednio nam tutaj jest głęboko, nam dociąży. Sama taka zanęta spożywcza, żeby ona spadła na 4 metry, spadnie nam, ale to on może ją troszeczkę dryf wody znieść coś. I też możemy nakarmić ryby taką samą czystą zanętą. Glina ją troszeczkę rozrzedzi, dociąży, doklei nam, to będzie wtedy stabilnie tam leżało nam na dnie i zrobi nam się taki dywan z tej gliny i zanęty, gdzie ryby chętnie na to wchodzą i żerują.
Czyli taki uniwersalny przepis na kilogram zanęty, ile gliny?
Na kilogram zanęty
Przy łowieniu rekreacyjnym, ja nie mówię o zawodniczym, bo to jakby odpuśćmy na razie.
można sobie robić 1 do 1, 2 do 1, 3 do 1, to też kwestia pory roku, kwestia ryb, ale tak nie ma takiej cudownej receptury, że tyle i tyle, ale myślę, że tak no 2, 3 do 1 to jest takie bezpieczne wędkowanie, czyli tam nie wiem, litr 2 zanęty, czyli paczkę kilograma, kilogram zanęty to będzie tam gdzieś 2 litry mokrej, do tego tam 2-3 paczki gliny, to nam w zupełności wystarczy na cały dzień wędkowania.
O robakach powiedziałeś, a czym aromatyzujemy zanęty i czy to jest to istotne?
Jest istotne, ale to też jest związane z porą roku, z łowiskiem. Są na przykład łowiska, gdzie na przykład wiem, że sprawdza się jakieś tam zapachy, czy tam jakieś dipy, jakieś atraktory, coś tego typu rzeczy. Ale generalnie ja to tam wystrzegam się jakichś tam używania takich rzeczy. Biorę sobie paczkę zanęty, czy leszczowej, czy płciowej, dodaję do niej tam tą glinę. Ważna jest właśnie konsystencja tego wszystkiego. Mniej ważne są tam jakieś tajne składniki, takie rzeczy. Nie ma takich rzeczy przede wszystkim w wędkarstwie. Ludzie szukają takich rzeczy, a takiego czegoś nie ma. Jedziemy na łowisko leszczowe, stosujemy zanętę leszczową. Na płotki, płotki, płociową zanętę. Mieszamy ją z tą gliną, dodajemy jakieś tam robaki, ale mówię, ważniejsze od tego składu zanęty jest jej namoczenie, jej takie właśnie dopracowanie, że tak powiem. To jest ważniejsze niż sam skład tej zanęty.
W ciągu miesiąca taki zawodnik jak ty tej klasy ile zanęt zużywa? Nie przestraszmy naszych widzów, no ale mówimy już o wyczynie na najwyższym poziomie.
No, jeżeli łowię tak w zawodach, trenuję, no to używam codziennie limit taki zanęt, czyli 20 litrów. To jest gliny może być tam 5, 10 paczek i zanęty też tam 2-3 paczki, jedna zależy, ale no idzie to w setkach kilogramów w ciągu sezonu.
Czyli wędkarstwo wyczynowe tanie nie jest, bez sponsorów byłoby chyba ciężko.
No, byłoby ciężko. No, na szczęście to akurat działam z firmą Boland, która jest producentem zanęt i glin, takim wiodącym producentem na polskim rynku, gdzie mamy znakomite rzeczy, co widać po naszych wynikach w wędkarstwie. Także no, dzięki tej współpracy z tą firmą mam dostęp do takich właśnie wszystkich rzeczy, no, bez których byłoby mi, myślę, że ciężko wędkować, także jestem za to wdzięczny firmie Boland.
Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że w każdym praktycznie teraz sklepie wędkarskim wybór zanęt, takich już naprawdę dobrych zanęt, jest przeogromny.
Tak jest, rynek jest tak nasycony różnymi rzeczami, ale ja tutaj właśnie podchodzę do tematu tak z mojego punktu widzenia zawodniczego. Dla takiego zwykłego wędkarza to nie trzeba jakichś tam ilości tego zastraszających, ani jakichś tam cudownych zanęt. Myślę, że zwykły wędkarz idąc nad wodę kupi sobie tam paczkę zanęty. Ważne do tego, żeby do tej zanęty dawać też troszeczkę robaków, żeby nie była sama bułka, tylko żeby do tej bułki był też kotlet, żeby ryby jadły jedno z drugim. Także troszeczkę, czy tam w sklepach wędkarskich teraz są różnego rodzaju robaki, ale warto troszeczkę pinki zawsze dodać, może niekoniecznie zawsze jokersa, bo nie we wszystkich sklepach ten joker jest dostępny, ale troszeczkę pinki, czy troszeczkę grubych robaków, czy może troszeczkę jakichś ziaren takich, czy tam jakiejś kukurydzy, czy jakiejś pszenicy. Warto, żeby tam w tej naszej zanęcie było kilka takich przysmaków też dla ryb, typu takich jakichś czy robaków, czy przynęt, żeby nie była sama zanęta, żeby ta zanęta była troszeczkę bogatsza o takie rzeczy.
No i też co ważne, lepiej zanęty nie domoczyć niż ją przemoczyć, no bo uratować zanętę przemoczoną to już graniczy niemal z cudem.
Zdecydowanie. Tak, no jak już jest przemoczona, to ona jest zepsuta, praktycznie ona już no, nie nadaje się do niczego. No, można już i do wody, ale to już no, nie będzie tak działać.
Właściwie po co, nie?
No, to już jest duży problem dla każdego wędkarza, czy dla takiego zwykłego wędkarza, czy dla mnie, jak już to się przemoczy, no staram się, rzadko mi to się nie zdarza praktycznie, bo tą zanętę robię na kilka etapów, że wolę poświęcić temu trochę czasu i delikatnie ją 3 razy domoczyć, niż raz ją zepsuć. No.
Czyli cóż, mieszaj, abyśmy mogli zaraz zobaczyć, jak skutecznie wędkuje się w wodach jeziora Trzesiecko.
Ok. Bierzemy się za drugą fazę dorabiania zanęty. Ona już troszeczkę wypiła. Domoczymy ją. Glina troszeczkę wyciągnęła z niej wodę. No jeszcze, już powoli ją łapię, ale jeszcze to nie jest to. No, wyrobiliśmy ją na drugi raz. Już powoli jest dobra konsystencja, już w miarę fajnie się ta zanęta klei, ale ona się rozsypuje dosyć łagodnie. Przetrzemy to jeszcze przez sito. Tu mam Jokersa. Może nie wszędzie ten Jokers jest dostępny w sklepach wędkarskich, ale myślę, że można go zamówić. Ale warto dodać na przykład trochę pinek, trochę jakichś tam ziaren, czy kukurydzy, czy jakiejś pszenicy, żeby ta zanęta była po prostu atrakcyjniejsza dla ryb. Żeby nie było sama bułka, tylko żeby było też troszeczkę kotleta w tym wszystkim, nie? Także to też jest dosyć ważne, bo to nam po prostu ściągnie większą ilość ryb w łowisko. Teraz dorobimy tą naszą zanętę już tak.
O, nasza zanęta jest dosyć fajnie się klei, ale jest w miarę taka sypka, że ona się dobrze rozłoży na dnie. I tyle. No. Dodamy do niej robaki, uformujemy kulę i nęcimy i łowimy. Będziemy zabierali się teraz za nęcenie. Dodamy do naszej mieszanki jokersa, kukurydzę. Damy jeszcze troszeczkę pinek, ale Wam pokażę jeszcze jednego patenta. A mianowicie biorę sobie garść robaków, zacieram je na sicie i one też powodują to, że są jakby troszeczkę takie zmartwione. I też nie będą nam rozwalały kul zanętowych. Pokażę Wam, jak to wygląda. Mianowicie tak. Damy jeszcze im kilka gnojaczków. Posiekamy je na drobno. Także nasza mieszanka będzie dosyć bogata i w robaczki, i jakieś tam ziarna. Wymieszamy to. Mamy do nęcania resztę. Formuję kulki sobie dwoma rękoma. Do procy bardzo ważną rzeczą jest to, żeby wszystkie kulki były jednakowej wielkości. Wtedy one przy naciągu procą lecą na praktycznie to samo miejsce, mają podobny ciężar. Praktycznie taki sam, to są tam minimalne różnice, ale to jest bardzo ważna rzecz. Także widzicie, kule są praktycznie jednakowe. I to jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli możemy nabrać sobie jedną ręką i drugą, mamy wtedy jednakowe kulki do strzelania z procy. Do nęcenia łowiska mam tutaj dosyć sporą ilość proc, ale jest to uwarunkowane tym, że mam dopasowane proce do odległości, na jakiej wędkuję. Mogę wędkować czasem nawet na 25 metrach, na 30, na 35, na 40 mam co 5 metrów mam te proce podocinane.
Gumy to już mam sprawdzone. Także to zwykłemu wędkarzowi też to nie jest potrzebne. No mi to jest potrzebne do wędkowaniu w zawodach wędkarskich. No jest tego sporo jak dla zwykłego wędkarza, ale mi to jest potrzebne, właśnie uwarunkowane jest to tym, że łowię 5 metrów w tą, czy w tą, czy w tą i wtedy dobieram sobie prot do odległości nęcenia. Mam tutaj wodę z Ludwikiem, pryskam na szpulę, co powoduje mi, że żyłka mi lepiej tonie. Przy bocznych wiatrach to jest ważne, przy szybkim zacięciu, żeby ta żyłka była zatopiona, żeby nie nosiło zestawu, to jest bardzo ważne. I ten woda z Ludwikiem powoduje nam to, że ta żyłka nam dużo lepiej tonie. W metodzie odległościowej właśnie ważne jest to, żeby mieć żyłkę typowo maczową, tonącą. Też ludzie do tego mało przywiązują uwagę, żeby odtłuszczać też tą żyłkę. Ja w czasie wędkowania kilkadziesiąt razy nawet jestem w stanie pryskać tą żyłkę tym Ludwikiem, żeby to mi tam odpowiednio tonęło. No ważne jest to wygruntowanie łowiska, zaznaczenie sobie dystansu, na którym łowimy, bo to też jest ważne. Od jakiegoś czasu są takie kijki do mierzenia dystansu. Zaczęli to ludzie używać i to też jest bardzo ważne. Chyba mamy branie. O, nie wystawił się. No takimi kluczowymi rzeczami to właśnie jest, o, coś się splątało. I ustawienie tego gruntu i dystans, na jakim łowimy, to są takie kluczowe rzeczy. Oj, coś tu mi się splątało. To też jest wszystko uwarunkowane różnymi rzeczami. Pokażę Wam tu. Mam różne haczyki, większe, mniejsze, grubsze żyłki, cieńsze. To też łowię na mniejszą przynętę, na większą. Też jest uwarunkowane różnymi rzeczami. Ale do macza mam przypony 30 cm, mam drugie pudełko, gdzie mam 40 cm przypony, ale najczęściej używam przyponów takich rzędu 30 cm. Żyłka tam 12, 13, 14, 10, to też zależy, jakie ryby chcę łowić, czy większe, czy mniejsze, czy płotki, czy leszcze. Przypon i haczyk dobieramy do przynęty. Ja dzisiaj łowię na pinki, na jakieś białe robaki. Także mam dosyć mały haczyk, 18, 16, na 12 żyłce, na 3 pinki. O, zakładam, to jest taka klasyczna przynęta.
Jak Wam pokazywałem, ten dystans mam odmierzony na 30 metrze. Zarzucam trochę dalej w łowisko. Będzie słychać, jak ten stoper będzie wylatywał po przelotkach. Zaraz Wam to zademonstruję. O, tyk, wyleciał. Chowam szczytówkę do wody, zwijam, topię żyłkę i dojeżdżam stoperem do tego dystansu. Mam stoper i mam zestaw w łowisku, w którym nęciłem. Dzisiaj rozłożyłem kilka wędek. Mam różne gramatury na żyłkach. Akurat tutaj jedna wędka mi się troszeczkę uszkodziła, jeden zestaw, ale mam drugi taki sam zdublowany. Mam 6 gram na żyłce, 3 gramy na żyłce, 2 gramy na żyłce. To jest też kwestia do tego, czy jest dryf wody, czy te ryby chcą taki cięższy zestaw, nie przeszkadza im, biorą, czy po prostu jak jest za ciężki zestaw na żyłce, czują opór, jest branie takie przyciska i odpuszcza. Wtedy staram się dopasować do łowiska, biorę na przykład troszeczkę lżejszy zestaw i są wtedy płynniejsze wjazdy brania i to wtedy rybom nie przeszkadza. Mieliśmy branie. O, robaczki wyssane, także w naszym łowisku coś się zaczyna dziać. Dzisiaj wędkujemy takim zestawem przelotowym, metodą odległościową, ale w tej metodzie odległościowej można też wędkować zestawami tak na stałe montowanymi, ale to jest uwarunkowane głębokością łowiska. Jeżeli tam głębokość łowiska nie przekracza długości wędek, a wędki do macza używa się tam 3,90, 4,20, 4,50. Jeżeli głębokość łowiska nie przekracza tych głębokości, montujemy zestaw na stałe. Ale jeżeli tak jak dzisiaj wędkujemy takim zestawem przelotowym sliderem, to no tutaj to nie dałoby się wędkować na stałe, bo jeżeli mamy wędkę 4,20, a mamy ponad 4 metry, czy tam 4,5 głębokości, to to już jest ciężko tak się wędkuje takim zestawem na stałe, byłoby to praktycznie niemożliwe. Dlatego jeszcze metodą taką odległościową można wędkować też na wodzie płynącej. Używa się do tego bolonek 6-7 metrów i też da się taką wędką, metodą spławikową na wodzie płynącej też wędkować. Ale też to już są też inne zestawy, inne spławiki, troszeczkę to już jest też inny typ wędkowania, ale to jest też to wędkowanie spławikowe.
Wizyta naszego mistrza w Szczecinku pomału dobiega końca. Chciałbym Ci serdecznie podziękować za te rady, które przekazałeś naszym wędkarzom. A gdybyś tak na koniec mógł powiedzieć, co robić, żeby łowić skuteczniej?
Trzeba przede wszystkim myśleć nad wodą. Nie zamykać się w tą czy w tamtą, tylko być otwartym, mieć otwarty umysł i cały czas, no ja to mam taki zmysł do wędkowania, tak mi się wydaje, ale to no nie wolno się zamykać w tym kierunku czy w tamtym, trzeba mieć otwartą głowę, szukać cały czas jakichś tam nowinek, przede wszystkim używać jak najdelikatniejszego sprzętu do danej sytuacji. To na pewno polepszy Wasze sukcesy. Zmniejszyć haczyki, wycieńczyć żyłki. W tym kierunku trzeba iść, żeby mieć lepsze wyniki, myślę. Także im delikatniej wędkować, tym jest i frajda, jeżeli na delikatny sprzęt fajnych ryb się połowi, to też jest satysfakcja dla wędkarza.
Mówiłeś, że Ci się w Szczecinku podobało, mówiłeś, że chciałbyś tu jeszcze przyjechać, więc mam nadzieję, że za rok, za dwa, za trzy, może w tym czasie spotkamy się u nas w mieście. A mówiłeś też o wielkich mistrzach, którzy chcieli z Tobą wędkować, tuzach światowego wędkarstwa spławikowego, którzy chcieli wędkować w Szczecinku, więc może u Was uda się połączyć siły i zaprosić Was tutaj do przepięknego miasta i pokażecie, jak skutecznie można wędkować w mieście właściwie.
Być może, nie mówię nie, może się uda to zrobić, może przyjadę sam, może przyjadę z tymi wędkarzami. Zobaczymy. No na pewno mi się podobało, ludzie są fajni, przyjazni, woda fajna, okolica piękna, także no tylko tutaj myślę wracać i wędkować. Także do zobaczenia w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.